Dawaj tu.
Kurwa ty, ja nic nie mam przygotowane.
To freestyle, nie?
Freestyle, dobra, polecimy.
Samirze, dobrze się czujesz?
Nie, miałem wypadek, w mojej głowie ktoś ciągle gada.
Kto?
Na przykład tego.
To z koncertów przejął.
Pato, pato, patrz to, no.
Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie przeoczy.
Nie!
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zróbcie jakiś hałas na początek, ilu was tu jest, bo was nie słyszę. No jedna osoba, zajebiście, ekstra.
Baby, czemu chcesz ze mną walki codziennie? Wystarczy mi jeden na fejmie. Oh yeah. Baby, myślę to, kiedy jesteś na rejwie. Nasze kłótnie takie niepotrzebne. Na, na, na. Wolę moje złoto na szyi, ciebie w bikini, szyki waniliowe i może tequili. Róbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy, bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. A to nie jest łatwe, jeśli znikniesz mi znowu po nocy. Chyba się oświadczy. One chcą się bawić całą noc. Nie starczy im czasu, żeby kochać. Z pękniętego telefonu proch. Błyszczysz się na skórze tak jak brokat. Kiedy będziesz miała tego dość, do mnie, a zapomnisz o kłopotach.
Rób mi, rób loada.
Wiem, że chciałabyś odlecieć stąd. Widzę to po twoich dużych oczach. I wszystkie łapy w górę!
Loadami, rób loadami, rób loadami. Dobra, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, teraz druga osoba. Jak ją krzycza Koko, to wy krzyczycie gang. Koko! Koko! I lecimy, kurwa, du! Oh yeah. <clears throat> Ona patrzy w moje oczy, już mnie nigdy nie przeoczy. Kiedy wchodzę na klub, dobre ciuchy i but. Ona wie, że to cud, jestem obok i chuj. Jestem obok i chuj, jestem obok. Coco Chanel, na dobry dzień. Biorę cię i to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen. Rób mi loada już. Ty kurwo, rób mi loada już. I je, je, je. O mama le, o mama le.